Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest polska perfekcyjna pani domu, czyli Małgorzata Rozenek. Witam panią bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Pani Małgosiu, czy we wszystkim, czym się pani zajmuje, stara się być pani perfekcyjna?
Tak, tak, to jest dewiza mojego życia. Jeżeli już coś robisz, rób to najlepiej, jak potrafisz. I to dotyczy prowadzenia domu, nauki, wychowania dzieci albo, nie wiem, robienia konfitur. To bardzo pomaga w życiu.
A czy nie jest czasem tak, że to może przeszkadzać również? Bo wiadomo, że człowiek jest tylko człowiekiem i czasem błędy się zdarzają. A jeżeli ktoś chce być cały czas perfekcyjny, to to może czasem trochę przeszkadzać? Czy nie za bardzo?
Nie, to nie jest tak, bo ja nie biczuję się wtedy, jeżeli zrobię jakiś błąd, nie biczuję się tym faktem. To nie jest tak, że ta potrzeba bycia dobrym w tym, co się robi,
To jest za wszelką cenę.
zabija mi radość życia. Absolutnie nie. Właśnie to wpływa na moją radość życia, bo ja zawsze chcę więcej, dalej i spróbować nowych rzeczy. I to jest bardzo przydatna cecha.
A co jeżeli zdarzą się błędy?
Nic, przechodzę nad nimi do porządku dziennego, wyciągam z nich wnioski. Ja jako absolwentka szkoły baletowej jestem nauczona, że błędy to są te rzeczy, które powinno się jak najszybciej zaznaczyć. Ja na przykład z moją panią reżyser tak pracujemy przy programie, że ona mi bardzo szybko daje do zrozumienia, że coś jest nie tak. I to są te rzeczy, które ja lubię. I tak naprawdę mnie chyba bardziej motywuje negatywne motywacje niż pozytywne, tak, niż pochwały.
Żeby się poprawić i... Właśnie zastanawiam się, czy to czasem nie jest tak, że szkoła baletowa, którą pani skończyła, właśnie zakorzeniła w pani to przekonanie, żeby być perfekcyjnym, żeby być jak najlepszym, bo chyba to jest takie miejsce, które sprzyja temu, żeby budować sobie to poczucie, żeby być jak najlepszym, żeby starać się wszystko robić doskonale.
Szkoła baletowa to jest takie miejsce, które uczy nieprawdopodobnej pracowitości, pokory, cierpliwości, szacunku dla pracy. To był trudny czas. Ja nie ukrywam, bo szkoła baletowa jest naprawdę dosyć <laughs> miejscem hardkorowym, że tak powiem, ale to jest te 9 lat, które spędziłam w tej szkole, pokazały mi, że mogę zrobić wszystko. Jest teoria tak zwanego drugiego oddechu, to znaczy jak już nie dajesz rady i już ci się wydaje, że już nie możesz, to właśnie wtedy przychodzi ten drugi oddech. I to oczywiście to dotyczy ćwiczeń fizycznych, natomiast ja to przekładam na całe życie.
No właśnie, bo rozmawiałem kiedyś z Natalią Lesz, ona również skończyła szkołę baletową i Natalia mówiła, że ona swojego dziecka nigdy nie wyśle do szkoły Pani też nie wyśle?
Tak, gdańską. Ja też nie. Nigdy.
Czyli pogłoski o wyścigu szczurów i o tym, że to trochę zabiera normalne dzieciństwo, są prawdą.
Jako dziecko się nie ma tej świadomości. Ja będąc w szkole baletowej nie miałam świadomości, że żyję jakieś dziwne życie albo że nauczyciele są bardziej surowi niż w innych szkołach, bo po prostu nie znam innego życia, bo w tej szkole się siedzi 15, 16, 18 godzin na dobę. I nie ma, ty masz tylko krąg znajomych ze szkoły baletowej, a ponieważ to są bardzo nieliczne klasy, jesteś w takim bardzo hermetycznym świecie z nauczycielami.
No to rzeczywiście nie ma czasu na nic poza.
Ja miałam ogromną radość, że moją nauczycielką była między innymi pani Szwedcowa, która była nauczycielką Bereśnikowa. To jest stara rosyjska szkoła. Co za tym też idzie, stara rosyjska dyscyplina. I to był bardzo ciekawy czas, bardzo trudny i powtarzam za Natalią, nigdy bym dziecka swojego nie posłała do szkoły baletowej.
A nie miała pani okresów buntów w czasie szkoły baletowej?
Aż oczywiście, że miałam. Ja do tej pory nie wyrosłam z okresu buntu. Ja się <laughs> cały czas buntuję.
Przeciwko czemu?
Przeciwko różnym rzeczom, przeciwko byle jakości, przeciwko lenistwu, marudzeniu. Jest bardzo dużo takich.
Czyli przeciwko typowo polskim cechom.
To nie są typowo polskie cechy. To ja miałam w obiegowej opinii.
Przynajmniej w obiegowej opinii.
To dotyczy wszystkich narodów, a w każdym razie tych, które ja miałam przyjemność poznać bliżej. Ludzie się dzielą na takich, którzy chcą lepiej i takich, którym wystarcza to, co mają.
A co w końcu wpłynęło na to, że zdecydowała się pani zakończyć swoją przygodę z tańcem?
Właśnie szkoła baletowa. <laughs> Ja marzyłam o tym, że aż skończę.
Czyli czekała pani, aż pani skończy?
Mój tata, który... Ja mam bardzo bliski kontakt z moimi rodzicami, bardzo cenię ich zdanie i są cudownymi ludźmi. Mój tata powiedział wprost, jeżeli zaczęłaś, to skończ. Więc ja już <laughs> czekałam tylko, żeby skończyć szkołę i
Czyli ten proces odchodzenia od tańca to nie był właśnie proces, tylko to było raz cięcie.
Och, to było raz cięcie i pamiętam ten moment, kiedy ostatni raz pakuję puenty do torby i tak sobie myślę, już nigdy w życiu nie będę musiała tych puent wyciągać.
To skoro chodzenie na zajęcia, ćwiczenia zajmowały pani tyle czasu, to co pani robiła później z tym wolnym czasem, który okazało się, że jest jego tak dużo? No bo jeżeli nie ma tych 16 czy 18 godzin ćwiczeń, no to zostaje dużo wolnego czasu.
I ja wyjechałam na tak zwany gap year. W czasach, w których ja robiłam dyplom, maturę, to jeszcze nie było tak bardzo popularne, teraz to jest bardziej popularne. Gap year to jest taki rok, który rodzice dają w prezencie swoim dzieciom po zrobionej maturze, żeby pojeździły po świecie jeszcze przed rozpoczęciem studiów, zwiedziły Europę, tak na przykład w moim przypadku, po to, żeby poznać inne kultury, żeby się nauczyć języka. Ja byłam między innymi we Francji, w moim ukochanym kraju, i tam byłam w takim instytucie dla cudzoziemców, właśnie po to, żeby się nauczyć języka. Zwiedziłam oczywiście całą Europę przy okazji. Ten mój gap year troszeczkę się przedłużył, bo on trwał prawie 3 lata, 2,5 roku.
Po prostu tyle ciekawych rzeczy jest do zobaczenia, <laughs> że chciałam to wszystko zobaczyć. Ale ja wiedziałam, że ja pójdę od razu na prawo. To było moje marzenie.
Przypatrując się moim znajomym, widzę, że wybór prawa nigdy nie jest przypadkowy. Zawsze jest to tak, że jeżeli ktoś studiuje prawo, to albo on bardzo chce, albo jego rodzice uważają, że to jest taki pewny, prestiżowy kierunek, więc fajnie było, żeby jego dziecko to studiowało. Czyli w pani przypadku, mam rozumieć, było tak, że to pani chciała.
Ja chciałam, ale też dlatego, że mój tata, który jest prawnikiem, ekonomistą i takim wzorem dla mnie, pokazywał mi, że to jest ciekawy, bardzo ciekawy kierunek. Ja absolutnie uważam, że jest to jeden z najciekawszych kierunków. No chyba, myślę, że matematyka jest jeszcze ciekawsza, tylko ja nie mam kompletnie zdolności, więc trudno mi jest to ocenić, ale prawo to jest taki kierunek, który rozwija cię wszechstronnie. To nie jest tylko czytanie kodeksu, to jest też historia prawa, filozofia. To jest naprawdę bardzo wiele przedmiotów, które tak bardzo humanistycznie cię rozwijają. I to jest coś, co mi się bardzo, i to jest coś, co mi się bardzo podobało w tym kierunku.
Poszerzają horyzonty. I chyba na tyle się pani spodobało, że postanowiła się pani doktoryzować. I z tego co wiem, to doktorat już napisany, czeka pani na obronę.
Tak. Dokładnie. Czekam na obronę. Doktorat złożyłam. Śmieszna historia jest taka, że mój doktorat został złożony w poniedziałek, a we wtorek miałam casting do Perfekcyjnej Pani Domu. Jak zwykle wszystko u mnie się ładnie <laughs> zazębia i wszystko jest na swoim miejscu. Mój doktorat jest bardzo ciekawy. Moim zdaniem na bardzo ciekawy temat. Dotyczy umów majątkowych małżeńskich, a dokładnie jednego rodzaju umowy. To jest umowa rozdzielności majątkowej z wyrównaniem dorobków. To jest nowa instytucja w katalogu umów i ona jest jeszcze nowa i ja mam swoje wnioski dotyczące tego, gdzie powinniśmy ją umieścić w kodeksie, żeby więcej jej używać, bo ona jest teraz dosyć mało używana.
A ten doktorat robiła pani po to, żeby pani się rozwinęła dla własnego rozwoju, czy może planuje pani karierę akademicką?
Ja marzę o karierze akademickiej. Może zostanę najstarszym profesorem <laughs> świata, bo już doktorem jestem jednym ze starszych. Znaczy jeszcze nie jestem właśnie, ale jak już będę, to już będę jednym ze starszych. Nie, to jest tak, że prawo jest cudownym kierunkiem, ale jeżeli chce się pracować w kancelarii, ja pracowałam przez chwilę w kancelarii, to jest bardzo trudne, żeby to pogodzić z rodziną i z urodzeniem dzieci. Ja się starałam o swoje dzieci trochę. Bardzo się cieszyłam, jak się urodziły i nie wyobrażałam sobie sytuacji, że będę chodziła codziennie do pracy. Dla mnie było bardzo ważne, żeby być z nimi, a praca na uniwersytecie jest bardzo dobrą możliwością do tego, żeby mieć po co wychodzić z domu, nadal mieć kontakt ze światem zewnętrznym, nadal się uczyć, nadal się rozwijać, A oprócz tego móc wychować dzieci, bo nie jest tak absorbujące jak praca w kancelarii.
Wspomniała Pani, że skończyła Pani pisać doktorat i pojawiła się propozycja prowadzenia Perfekcyjnej Pani Domu. Czy telefon z zaproszeniem na casting był dla Pani zaskoczeniem?
Zaskoczenie było dla mnie o tyle, że to jest oczywiste, że ja powinnam być zaproszona na ten <laughs> casting, jak również, że powinnam go wygrać. <laughs> Więc cieszyłam się, że ktoś wpadł na ten pomysł. Wiem nawet kto,
Ale sprawiła Pani też, podejrzewam, niespodziankę wszystkim Polakom, bo mówiło się, że Weronika Marczuk, Kasia Pakosińska, Ola Woźniak, a tu nagle pojawia się Małgorzata Rozenek.
bo ona nie miała ze mną szans na castingu. <laughs> Nie żartuję oczywiście. Nie, pojawiło się dużo nazwisk, cudownych osób. Tylko to jest tak, że nic nie ujmując, absolutnie, bo to nie jest tak, że ja dokładnie wiem, jak wygląda życie tych osób, ale wiem, jak wygląda moje życie. Ja jestem matką dwójki synów, żoną, osobą, która naprawdę prowadzi swój dom na dobrym poziomie, bo pochodzę z takiego domu i wiedziałam, że mam wiele do zaoferowania w tej kwestii, w tym programie.
W wielu wywiadach podkreśla Pani, że to nie jest program o sprzątaniu, więc o czym to jest program?
Nie. To jest program o zmianie. To jest program o zmianie i o przemianie, która zachodzi w tych kobietach. To nie jest program o Małgosi Rozenek, perfekcyjnej pani domu, ani o tym, jak wyczyścić toaletę puszką Coca-Coli. To jest program o tym, że można z marazmu, z braku energii i z braku wiary w siebie bardzo często przejść na ogromną metamorfozę. Ja na przykład bardzo często podaję przykład Ani Kamczyckiej, to jest jedna z naszych uczestniczek, mama trójki synów, dwóch prawie dorosłych i jednego półtorarocznego, która była troszeczkę zaniedbała swój dom, bo nie bardzo miała siłę, nie tylko na prowadzenie domu. I udział w tym programie i to, że ona sobie tak pięknie poukładała i to jej pokazało, że ona może to zrobić i że tak naprawdę, bo co jest najważniejsze? Wchodzisz do domu, który jest straszny, który wygląda źle i tak ci się wydaje, że ty nie będziesz w stanie coś z nim zrobić. Jeżeli ty w ciągu 7 dni zmieniasz swój dom tak bardzo, jak zmieniła to między innymi na przykład Ania, to zaczynasz wierzyć, że jesteś w stanie zmienić więcej, że nie ma rzeczy niemożliwych.
I że nie ma rzeczy niemożliwych.
I Ania teraz na przykład jest redaktorką naszej strony Perfekcyjnej Pani Domu Polskiej Edycji. Pomaga nam przy programie, pomaga przy produkcji. A to wszystko się tak wydarzyło obok. Bo tak naprawdę to nie chodzi o to, żeby posprzątać ten dom. Tylko ten dom się sprząta po coś. Albo żeby naprawić relacje rodzinne, albo żeby zdobyć siłę do tego, żeby walczyć na zewnątrz. Bo spędzamy bardzo dużo czasu pracując, żeby mieć ten dom. A tak strasznie go często zaniedbujemy. I jak mamy piękny, poukładany, wysprzątany dom, to on nam daje siłę do tego, żeby robić coś więcej.
Ale wydaje mi się też, że tym programem łamie Pani stereotypy, bo zwykło się uważać, że kobieta, która jest w domu, no to jest kura domowa, to określenie jest dość pejoratywne
Nic mnie bardziej nie denerwuje. To jest moja osobista misja. Naprawdę, bo kura domowa to już musi być zaniedbana, z nadwagą, nieczytająca, nie mająca potrzeb intelektualnych osoba. A to jest nieprawda. Ja mam bardzo wiele koleżanek. Ja jestem kurą domową. Byłam kurą domową, ale ja będę kurą domową do końca życia, bo to jest cudowna, cudowna rola. Gdzie pisałam doktorat, gdzie byłam na każdej premierze w teatrze czy w kinie, gdzie nałogowo pochłaniam książki, ale to nie jest, że ja jestem jakaś wyjątkowa. Ja mam całą masę koleżanek, które tak żyją. I warto pokazać, że dbanie o dom, dbanie o dzieci, bycie z dziećmi w domu, to nie jest jakieś ograniczające. To jest ogromne szczęście, że ma się.
i jest warte docenienia.
I jest warte docenienia i należy to doceniać. Ale ja też rozumiem, że warunki są teraz takie, a nie inne i bardzo często kobiety by chciały być w domu, a nie mogą. I tym bardziej należy docenić, że łączą, godzą te dwie role. I dlatego bardzo często angażujemy mężczyzn do tego, żeby również godzili pracę zawodową z prowadzeniem domu.
Ale wszystko wskazuje na to, że tę Pani misję będzie mogła Pani dalej kontynuować, bo z tego, co pojawia się w mediach, będzie druga edycja Perfekcyjnej Pani Domu i chodzą nawet pogłoski na ten temat, że ma być w głównym TVN-ie, prawda to?
Jeszcze na tym etapie ani nie mogę potwierdzić, ani nie zaprzeczam. Potwierdzam tylko oficjalnie, że tak, druga edycja, ruszają zdjęcia bardzo niedługo, znaczy już ruszyły zdjęcia dokumentacyjne. Druga edycja od września na ekranach. I to jest wszystko, co mogę w tym momencie powiedzieć.
Ale praca przed kamerą chyba się Pani spodobała.
Tak, ja bardzo lubię. Ja mam ten moment, jak się włącza czerwone światełko i to jest moje słoneczko.
A nie myślała Pani, żeby skoro Perfekcyjna Pani Domu okazała się sukcesem, to może w przyszłości jakiś kolejny program? Wiem, że będąc we Francji chodziła Pani na zajęcia do Akademii Kulinarnej, więc może Perfekcyjna Kucharka.
Ja, tak jak wcześniej o tym rozmawialiśmy, ja mam ogromny apetyt na wszystko. I jeżeli będzie to kolejny program, Bardzo chętnie. Na razie chciałam się jednak skupić na perfekcyjnej Pani Domu, dlatego że jest to ogromny, to jest program z ogromnym potencjałem i naprawdę to jest program, który naprawdę pomaga. I te osoby, które wychodzą, nasi uczestnicy od nas z programu, ja z nim mam kontakt, z każdą z tych osób. I proszę mi wierzyć, że to naprawdę zmienia ich życie. Ja się tego bałam trochę. Ja się bałam, czy my im damy radę na tyle pomóc, żeby oni...
Czy to nie będzie tylko takie jednorazowe?
Czy to nie będzie chwilowe? To nie jest chwilowe. Więc ta misja perfekcyjnej Pani Domu absolutnie nie jest zakończona. Ona tak naprawdę dopiero jest rozpoczęta. No ale przyszłość. Mam nadzieję, że przyniesie wiele ciekawych rzeczy.
I rozumiem, że chce Pani godzić karierę prawnika z karierą prowadzącej programów, czy...
Ja na razie skupiam się głównie na perfekcyjnej Pani Domu. Nie ukrywam, że jest dosyć ciężkie, żeby połączyć to razem z wychowaniem dzieci, bo nie chcę, żeby moje dzieci odczuły, że mnie nie ma. Dlatego też <laughs> nie ma mnie na przykład na bardzo wielu imprezach, bo jeżeli pracuję, to pracuję, wiadomo, ale jeżeli już kończą się zdjęcia, to chcę wrócić do domu i posiedzieć z moimi dziećmi, z mężem. I myślę, że doktorat... Znaczy, ja mam obronę wyznaczoną na koniec roku, ale nie obiecuję, że tak się stanie. Nie obiecuję, że się obronię, dlatego że chciałabym się przygotować perfekcyjnie do obrony, a to wiem, że powinno mi zająć około 2-3 miesięcy czasu. Więc nie wiem, czy będę miała ten czas. Więc jak na razie skupiam się na perfekcyjnej.
Ale docelowo chciałaby Pani godzić te...
Ależ oczywiście, że tak, bo to wszystko można pogodzić. To jest tylko kwestia organizacji. Oczywiście też nie należy porywać się z motyką na słońce. Też trzeba ułożyć sobie listę priorytetów. To jest tak jak w domu. Są rzeczy, które musisz zrobić najpierw i wiadomo, że najpierw odgruzowujesz, organizujesz, czyścisz, a na końcu wiążesz kokardki. I tak samo jest z układaniem sobie ról życiowych. Są role najważniejsze. Moją najważniejszą rolą jest bycie mamą, żoną, później prowadzącą program Perfekcyjna Pani Domu. Ja myślę, że ja lubię być siebie dumna i lubię, jak moi rodzice są ze mnie dumni, więc może mi się uda.
Pani Małgosiu, ja w takim razie życzę tego, żeby miała Pani jak najwięcej powodów do dumy, żeby było też jak najwięcej tych związanych kokardek po tej całej organizacji, która jest przed, i dalszych sukcesów w realizacji misji Perfekcyjnej Pani Domu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu z cyklu Znani nam nieznani.